Wszyscy wiemy, jak ważne jest zdrowie. Szybki tryb życia sprawia, że czasem lekceważymy potencjalne zagrożenia lub po prostu o nich zapominamy. Dotyczy to zarówno pracowników, jak i pracodawców. Tymczasem każdy z nas powinien zadbać o bezpieczeństwo i higienę pracy dla dobra wspólnego i własnego. W niniejszym filmie dowiesz się, jak identyfikować potencjalne zagrożenia w miejscu pracy i jak im przeciwdziałać, kiedy wystąpią. Pyły mogą mieć działanie drażniące, uczulające, zwłókniające, rakotwórcze i toksyczne. Często powodują następujące choroby: pylice płuc, nowotwory, ostre i przewlekłe podrażnienia dróg oddechowych, alergie i astmę oskrzelową. Zmiany chorobowe będące skutkiem pracy w narażeniu na pyły mogą ujawnić się w zależności od czasu pracy w takich warunkach. Dlatego istotne jest kierowanie pracowników na okresowe badania lekarskie. Pracodawca powinien w skierowaniach na badania wskazywać te czynniki uciążliwe, szkodliwe i niebezpieczne, na które narażony jest pracownik. Z kolei lekarz medycyny pracy zobowiązany jest prowadzić właściwy zakres badań i określić zdolność lub przeciwwskazania pracownika do pracy. Podstawowymi źródłami emisji pyłów w pomieszczeniach pracy są procesy technologiczne, do których należą mielenie, kruszenie, przesiewanie, transport i mieszanie ciał sypkich. Źródłem pyłów mogą być również osoby poruszające się w strefie zapylenia, powietrze doprowadzane z zewnątrz, ostrzenie, szlifowanie lub polerowanie. Najbardziej niebezpieczne ze szkodliwych pyłów to pyły włókniste, takie jak azbest, włókna ceramiczne czy sztuczne włókna mineralne oraz pyły niewłókniste zawierające wolną krystalicznie krzemionkę. Podstawę do oceny ryzyka zawodowego związanego z narażeniem na pyły stanowią pomiary stężenia pyłu oraz określenie jego charakterystyki, wymiaru i kształtu cząstek, składu chemicznego, a także rozpuszczalności w płynach ustrojowych. Ocena ryzyka obejmuje identyfikację rodzaju pyłu występującego na stanowisku pracy, oznaczenie jego stężenia, obliczenie wskaźnika narażenia na pyły, dokonanie oceny narażenia pracowników na pyły, zastosowanie odpowiednich środków ochrony zbiorowej przed zapyleniem, a jeśli nie jest to możliwe, zastosowanie dodatkowych środków ochrony indywidualnej.
Jeśli w zakładzie pracy występują szkodliwe dla zdrowia pyły, pracodawca jest zobowiązany do dokonywania pomiarów ich stężeń. Jeżeli pomiary wskażą, że narażenie na pyły jest wyższe od wartości najwyższych dopuszczalnych stężeń, to pracodawca powinien niezwłocznie podjąć działania zmierzające do zlikwidowania przekroczeń. Profilaktyka polega na eliminowaniu lub ograniczaniu pyłów w środowisku pracy poprzez modyfikację i zmianę procesów technologicznych lub stosowanie środków ochrony zbiorowej, które obejmują systemy wentylacji i odpylania wyposażone w odpowiednie układy filtracyjne. Jeżeli nie jest to możliwe, wskazane jest ograniczenie czasu pracy narażenia pracowników na zagrożenia związane z pyłami oraz stosowanie środków ochrony indywidualnej. Stosowanie takich rozwiązań powinno jednak być ostatnim elementem zabezpieczeń, jeżeli inne działania nie są możliwe. Istotnym elementem jest profilaktyka medyczna polegająca na przestrzeganiu terminów badań okresowych oraz szkolenia w zakresie zwiększania świadomości pracowników. Pamiętaj, codzienna praca wiąże się z odpowiedzialnością, zwłaszcza gdy w grę wchodzi ludzkie życie i zdrowie. Bezpieczeństwo pracy zależy od Ciebie.